Trzeba mieć serce otwarte dla ludzi.
Czy nie warto narzekać?
Nie, nie można.
Lepiej myśleć pozytywnie. Jakimi wartościami kierować się w życiu? Coś młodym, żeby pani poradziła.
Wartościami, no wartościami, żeby mieć czyste sumienie, zgodnie ze swoim sumieniem po prostu.
Czy jakieś konflikty nie wchodzą w grę, jakieś kłótnie, nie ma szans?
Tak, nie, zawsze trzeba przebaczać, zawsze trzeba.
Kompromisy? Wybaczanie ważne.
Zawsze.
Pani zawsze każdemu wybacza?
No tak, staram się. <laughs> Już, wie pan, no marzenia są, no ale to...
Wycieczka, ciepłe kraje czy co?
To znaczy byłam już w ciepłych krajach, teraz to bym się bała, bardzo ładnie, bałabym się jechać teraz, bo są takie, wie pan co,
O, jak było? Czego się pani obawia?
no są takie rozruchy w tych krajach ciepłych, że się, no w Polsce jako tako.
A, czy pani... A w Polsce pięknie jest? Jakie miasto pani poleca?
Jakie miasto lubię?
Czy góry, morze, morze bardziej.
Morze, morze, morze.
Jakie miasto nad morzem? Sopot ładny, tak?
Sopot lubię, lubię, no nad morzem w ogóle lubię. Góry źle się czuję w górach.
Czego pani żałuje w życiu? Czy jest coś takiego? Jakiejś decyzji może?
Czego żałuję? No młodości żałuję. <laughs> Pan jest młody, to wie pan, to się tego.
Tego poznam młodości. Zawsze coś tam się popełni, jakiś błąd. Praca jaka była? Z dziećmi i tak dalej?
Praca była no w miarę taka, wie pan,
Jaka branża? Tak mniej więcej, nie myśli pani szczegółowo.
no pracowałam w księgowości ostatnie lata, to lubiłam księgowość, tylko że tak, lubiłam.
I lubiła pani księgowość? Czy cyferki? No trudny zawód.
No trudny zawód, ciężki zawód, niedoceniany.
Ale lubiła pani ogólnie tę pracę, tak?
Tak, tak, właśnie, że lubiłam. Na stare lata już musiałam robić.
Czego pani mogę życzyć na koniec?
No na koniec zdrowia.
Dużo zdrówka.
Zdrowia.
A, skąd pani bierze te pozytywne podejście do ludzi, że tak powiem?
Tak, tak.
Skąd to pani ma w sobie?
No chyba z charakteru.
Czy pani taka się już urodziła, wesoła, tak?
Tak, tak, tak. Zawsze jestem optymistyczna.
Warto być takim człowiekiem uśmiechniętym, tak, pozytywnym.
Tak, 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 bo ludzie, którzy nas, wie pan co,
No większość tutaj narzeka, jak nagrałem emerytów.
tak, narzekają, narzekają, narzekają i ciągle im, wie pan, pieniądze to nie wszystko.
No, na ten polityce, coś tam, że bieda, że tak dalej. Tak, że pieniądze, że zimno, że coś tam, że emerytura za mała.
Tak. Dają nauczone są narzekać, no ale zawsze trzeba mieć serce otwarte dla ludzi.
Czy nie warto narzekać?
Nie, nie można.
Lepiej myśleć pozytywnie. Szybkie? Czy jest pani szczęśliwa? Sonda internetowa.
Tak, jestem szczęśliwa.
Jaki powód? 30 sekund. Czym jest szczęście dla pani?
No jest szczęście, to jest, szczęście jest w rodzinie, wie pan, największe.
Czy rodzina ważna?
Tak, ważne.
Pieniądze ważne w życiu, czy zdrowie?
No niekoniecznie. Zdrowie też najważniejsze.
Jak dbać o zdrowie w pani wieku?
No, licho.
Ruch jakiś, widzę spacerki.
No, ruchy są, spacerki są, ale wie pan, złamałam rękę w tym roku i tak nie bardzo pewnie się czuję teraz.
Dużo tych spacerów? To dużo zdrówka, tak. Ale jak powiedzmy wcześniej, to pani dużo chodziła, tak?
Tak, tak. Pracowałam ciężko, dużo chodziłam, także
Co w wolnym czasie na emeryturze jeszcze, tak 30 sekund. Co można robić na emeryturze ciekawego?
na emeryturze dużo rzeczy można robić. Opiekujemy się wnukami.
Czy wnuki ważne, tak?
Ważne wnuki, ale moje wnuki to już urosły, także no, sporadycznie się opiekuję, ale najważniejsze, no to wie pan co, żyć.
Co jest najważniejsze w życiu dla pani?
No, <laughs> zaskoczył mnie pan bardzo.
Nie pani przemyślę, to się wytnie pani.
No wie pan co, w moim wieku, no to cicho, spokój.
Cisza, spokój ważny, tak?
Cisza, spokój. Tak, właśnie.
Czy wnuki w wolnym czasie co jeszcze? Jakaś może działka, krzyżówki, jakieś filmy, seriale?
Nie mam, nie chciałam.